Wow, ale brama! Nie! <laughs> Co tutaj się teraz wydarzyło? Wszedł na taką ciężką i uderzył, ale brameczka Thiago! Pa! Cześć moi drodzy, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem Qesek. Dzisiaj czas na symulację meczu piłkarskiego Manchester United, który reprezentuje Mati Siemano, kontra Liverpool. Jest jeszcze z nami Filip, który będzie na bramce. Na początku właśnie zapytam, jaki wynik typujecie. Zaczniemy od Matiego.
Wydaje mi się, że United 2-0 wygra.
2-0. Filip?
2-1 United.
2-1 United. Mimo że reprezentuje Liverpool, to muszę powiedzieć, że wygra United 3-1. Taki wynik tutaj typuję. Piszcie w komentarzach, jaki wynik wystawiacie, a my przechodzimy do losowania konkurencji boiskowych. Zagrajmy standardowo na początku w kamień, papier, nożyce. <laughs> Drzwiami zbiłeś, ale dobra.
Startujemy. <laughs> 3, 4. Wygrywasz po raz kolejny.
To zacznie dzisiaj wyjątkowo Manchester United. Ty zacznij. Losuj pierwszą sytuację boiskową. Zobaczmy, co to będzie.
Zagranie na ścianę i strzał.
Przyjemne wejście w spotkanie. Kto tutaj będzie strzelał z United?
Tak jest. Oczywiście Rashford podchodzi do pierwszej sytuacji.
Rashford jako pierwszy. Kto jak nie on. Lecimy.
Trzecia minuta spotkania, strzał Rashforda.
No, brawo za strzał, niestety ona tam gdzieś nie wleciała w to okienko, ale strzał był naprawdę bardzo dobry, musnęło chyba nawet spojenie, tak słyszałem.
To było
Ale no to nie jest gol dla Manchesteru United, czas na akcję Liverpoolu. 8. minuta, zobaczmy, co to będzie za sytuacja boiskowa. Rzut karny, do którego podejdzie Salah. 8. minuta, do rzutu karnego podchodzi Salah. DH gotowy? Oj, po łapce tam było. Mamy wynik 1-0 dla Liverpoolu.
minuta 11, czas na akcję United. Wcinka za pola karnego.
No to jest przyjemne. Tutaj właśnie Filip będzie ustawiony na 11 mecz, będzie stał wsteczną piłę i musi dać nad nim. Albo wróci, albo trafisz, albo nie trafisz. To już tutaj.
Chyba jedna z łatwiejszych sytuacji.
<laughs>
11 minuta spotkania, sytuacja Pogby.
Pa! Nie! <laughs> Co tutaj się teraz wydarzyło? Nie no, za to brawo. Celowałeś tak?
Celowałem tak.
Jak tak celował, to brawa w komentarzach się należą, ale to czysty przypadek, nie no bo idzie ci na poprzeczkę i nagle ci spada na plecy. Na co ci tam spadło? No, <laughs> napiszę, no to najgorzej w sumie. Widzowie, 16 minuta, losujemy, zobaczymy, co tutaj będzie. No jest to rzut wolny. Kurczę, kto do tego wolnego może podejść? Mi się wydaje, że Thiago może uderzyć tam z 16 metra.
Wydaje mi się, że zawodnik właśnie pod rzut wolny.
No on jest technicznie dobrze ułożony, ma ułożoną dobrze stopę, dlatego przechodzimy do tej sytuacji boiskowej. Widzowie, trzeba wziąć korektę na wiatr. Podchodzi Thiago, on to ma. A co? Niech to będzie młotek. Pa! Nie! Co to było? Był gol? Kurde, no niestety nie ma bramki dla Liverpoolu. Szkoda.
20 minuta spotkania, sytuacja Manchester United.
Dokładnie tak, zobaczmy, co tutaj teraz będzie.
1 na 1 w polu karnym.
O proszę, to jest dosyć ciekawe.
Dosyć ciekawe dla technicznych zawodników. 20 minuta, czas na Bruno Fernandesa, 1 na 1.
Wyjął! I jest to sam na sam z bramkarzem. Firmino gotowy? No a tak samo. Dał mi. Pewne wykończenie, mamy bramkę dla Liverpoolu. Let's go, co to będzie?
Wrzutka w pole karne.
No tutaj będziesz kończył z główki albo z woleja. Kto tam wejdzie? Kto tam wejdzie?
Chyba Maguire. 37 minuta spotkania, czas na szybką kontrę Manchesteru.
Wan Bissaka tutaj przyjmuje. Ole, piłeczka. Na krótki! I gol!
Gol!
Maguire tak wykończył?
Tak jest! Ruszył od połowy boiska.
Widzowie, 40 minuta, losujemy i jest to 1 na 1 w polu karnym. Kto tutaj może wejść? Może tym razem Mane? Mane już gotowy. 43 minuta i będzie to...
Cinka za pola karnego. Już przed kolejną sytuacją stoi Rashford.
Zobacz, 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 siedzi! Ja... Nie ma, nie ma, dobra, nie było. <laughs> Widziałem. Goal line pokazuje, że nie było, ale na dwa razy łapałeś, co? No niestety, minimalnie, minimalnie, ale wcina była dobra, prawie, prawie.
Prawie się udało.
Ostatnia akcja Liverpoolu w tej części spotkania. Co ciekawe, Liverpool musi ten mecz wygrać tak normalnie w prawdziwym życiu, żeby były jakiekolwiek szanse jeszcze na Ligę Mistrzów. I jest tutaj piłka wsteczna na 16 metr.
Całkiem przyjemna sytuacja.
Fabinho może tutaj coś teraz poczaruje. Tak mi się wydaje, że to będzie odpowiednia osoba do tego uderzenia. Niech Fabinho dobrze zamknie pierwszą część spotkania. Dla zabawa.
Gol!
Pewnie prawy róg bramki. Fabinho. W międzyczasie zachęcam Was do zostawienia łapy w górę. Szykuję mecz na finał Ligi Mistrzów, dlatego jeśli chcecie zobaczyć taki film, to zostawiajcie łapy. Wbijamy 3000 i wtedy realizuję taki odcinek i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Druga część spotkania zaczyna tym razem Liverpool, no pierwszy zaczynał United. Losujemy, losujemy, nie podglądamy. Trochę tam spojrzałem. Jest to wolej z dystansu. Thiago już kilkukrotnie pokazywał, że potrafi łupnąć z dystansu. Zobaczmy, jak to będzie tym razem. Ojej, dostał taką ciężką i uderzył, ale brameczka Thiago!
Ale ciężką dajesz, ci powiem. No ciekawe, co teraz tutaj będzie, może jakiś rzut karny, rzut wolny.
Rzut karny.
A, no to zarąbiście, że wytypowałem tutaj.
Trafiłeś ładnie, mi się bardzo podoba.
Chciałbym się zapytać widzów, co to ma się znaczyć. Patrzcie. Jest tutaj narysowane wapno, a on stawia obok.
Ale proszę bardzo, tutaj jest linia narysowana, tutaj idzie jeszcze białe. O i mamy.
Dobra, niech oszukuje. Ruszyli. Nie!
I gol!
Wcineczka poszła ładna, mamy wynik 4-4. Losuję teraz swoje wyzwanie na boisku. Jest to wrzutka w pole karne i strzał. Z nożyc może się tam złożyć Firmino.
Tak jest.
Właśnie tutaj dobrze mi podpowiedziałeś. Przechodzimy do wrzuty. Firmino, leci. Ale dostał! I brameczka od poprzeczki!
O, lo, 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 lo.
Ale zostałem w miejscu przez chwilę, bo myślałem, że podałeś mi wsteczną, nie? Mamy gol dla drużyny z Liverpoolu. 57. I mamy...
Strzał w biegu z lewej strony.
W twoim przypadku będzie to z prawej, bo jesteś lewonożny.
A możesz mi tak ułatwić.
Tak? No to ci tak ułatwię, proszę bardzo.
Tak. Przed szansą stanie teraz Greenwood.
Ciężki orzech do zgryzienia, bo to jest Robertson. Zobacz, jak sobie wszedł. Ojeny, słupek! Kurde, karteczki nam uciekają, widzowie. Ale zobaczmy, jak wypadło, to niech będzie. Strzał w biegu z lewej strony, czyli to samo co Mati, tylko po prostu druga strona. A tutaj zejdzie z lewej strony Mane. Dlaczego by nie? Mane, lecimy. Szedł na lewą.
70. minuta spotkania, przed kolejną sytuacją znajdzie się Manchester United.
Dokładnie tak. I mamy wsteczna piłka na 16 metr.
Wsteczna piłka na
Ale dzisiaj kurde gorąco, muszę wam widzowie powiedzieć. Jesteśmy tutaj już mocno, mocno, mocno czółko, widzicie jak się świeci.
Jest ciężko.
Kto będzie strzelał jeszcze, powiedz widzom?
Chyba czas na kolejną sytuację dla Pogby.
Pogba. No on w sumie strzelił gola już w tym spotkaniu.
Ma uderzenie.
Ma uderzenie, dobrze stopy ułożoną. Dobra, przechodzimy. Mniej gadania, więcej grania. Dał piłę. Załadował piękną bramę.
Pogba.
Paul Pogba. Jest brameczka dla United. A co, dwa żółwie, tak jeszcze nie biliśmy.
Tak jest.
83 minuta, ostatnia szansa przed doliczonym czasem gry dla Liverpoolu i będzie to, o, zagranie na ścianę i strzał. Fajne. Do tego Salah podejdzie. Salah do tego podejdzie uderzenia. Wow, ale brama!
Tak jest! Brameczka dla Liverpoolu. Zobaczmy, co tutaj czeka na Manchester United.
Sam na sam.
Chyba będzie brameczka. Sam na sam to jest takie coś, co po prostu powinno się wykonać. I chyba Cavani się pojawił na boisku, co?
Myślę, że... Tak, chyba czas na niego.
Czas na Cavaniego.
90. minuta, czas na Cavaniego.
Przyjął sobie od razu, goni go. <laughs> No nie. Myślałem, widzowie, że dobiegnę do tej piłki i jeszcze uda mi się ją złapać tam nogą, ale kurczę, uderzył troszeczkę mocno. Znaczy troszeczkę mocno, uderzył po prostu mocno.
No nie dałem szans już.
Bez szans i gol dla United. Niedobrze, bo teraz będzie czas doliczony. Zagrajmy od razu. Kto ma sytuację w doliczonym czasie gry? Aha, dobra. <laughs> Chciałem jeszcze raz dać, ale niech będzie, że wygrać.
Dobra, to... Dobra.
Niech będzie, że wygrać. 90 plus 3.
Rzut wolny.
Rzut wolny na zakończenie. Kto do tego podejdzie na początku, powiedz?
Myślę, że Bruno Fernandes będzie to jego sytuacja.
Bruno Fernandes.
Decydujący strzał tego meczu Bruno Fernandes.
Wow! Wygrywa Liverpool, dzięki Mati za rywalizację, Filip dzięki za interwencję.
Gratulacje.
No jak widzicie, pogoda dopisała, miejmy nadzieję, że taka już się utrzyma. Was też zachęcam, żebyście wyszli na boisko, pograli z kolegami. Możecie robić podobne konkurencje jak my, wrzucać tam coś, jakąś zajawkę na Instagrama, na TikToka, to wtedy sobie zerknę, jak mnie oznaczycie. Piszcie wynik w komentarzu, stawiajcie łapy w górę, subskrybujcie mój kanał. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Siemano!